A patrz, jakie ma ładne dopasowanie.
Czekaj, no to, no czekaj, Scar i pompa.
I pompa.
I dobra, ale nie gramy na trapy, błagam, bo ja trapów nie wygram. Dobra, dobra.
Patrz.
No dobra, to czekaj, to stój, ja się przywitam, chodź tu, chodź. Albo chodź tu, chodź tu, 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 tu.
Chodź się w
Tu będzie ładniej to wyglądało. Dobra. I daj tu, chodź tu i nie buduj się. Dobra, dobra, to czekaj, ja się przywitam, czekaj, cicho. Siema, siema, z tej strony TB_MINIONEK, dzisiaj nagrywamy 1 na 1 z pytanami z TP Igorem. Przywitaj się.
Siema.
No i dzisiaj gramy, przepraszam, jak będą lagi serdecznie, no ale to już jest normalność.
A nie ma przegłosu?
Nie, nie ma, nie ma. I dzisiaj nagrywamy, no będziemy grali 1 na 1 i będę mu zadawać pytania, więc no tam...
Nieważne, czy przegram, czy wygram, on będzie mi zadawał pytania. W ogóle jest jakoś dziewiąta, która jest jakoś koło dziewiątej i będziemy grali.
Nie, czekaj, czekaj, bo mi się, nie mówcie, że mi się... Zakończył mi się odcinek, na serio. Dobra, weź jeszcze raz, sorry, że jestem takim nubkiem, ale... Dobra, siema, siema, z tej strony TB_MINIONEK, dzisiaj nagrywamy 1 na 1 z TP Igorem, przywitaj się.
Siema.
XD.
Spadło mi się.
I dzisiaj będę mu zadawać pytania, nagrywamy to o godzinie 9:30, więc no każdy może być jakoś tam niewyspany. I dzisiaj będziemy grali, jak on wygra i tak mu zadaję pytania i zachęcam do subskrybowania jego i mojego kanału, dać łapkę w górę.
Mój to, ty, wszystko z dużych typy spacja, Igor 6.
No więc
I zapraszam do oglądania. I łapeczka w górę pod koksika filmem, bo on się stara.
no. No właśnie i też dzisiaj zrobimy live'ika z okazji, no znaczy nie z okazji, ale jutro mnie nie będzie, więc zrobię wam po prostu, Jezu, spadłem, do Wrocka i nie mogę, jestem zajęty cały dzień i Jezu, początkowy, dobra.
I subik. No? A gdzie jedziesz?
To ja już ci od razu zadam pytanie. Budujemy, gramy, gramy i buduję.
Jeszcze nie! Jak zabiję cię! Albo ty mnie. Nie teraz. Co? No to nieźle, mam 30 HP.
O kurde, a myślisz, że ja mam 15.
No to dawaj, pierwsze pytanie.
No to pierwsze pytanie, kogo by wywaliłbyś z TB? Tak najprostsze.
O kurde!
Tak, no wiesz, no.
Kogo bym wywalił z TB? Ile mam czasu na odpowiedź? Mogę się zastanowić?
Minuta. Minuta. <laughs> Może tak na przykład ktoś najbardziej wyzywał, albo najbardziej ktoś takim...
No to... O Jezu, jak ja nie pamiętam wszystkich z TB! Kto by tam był ostatni?
No...
No i...
Oliwiera już nie ma, bo dostał kika ostatnio.
No.
Jezu, kogo mnie wywalił? Wszystkich lubię. Jest dobra atmosfera, ale wydaje mi się, że Bartneya jak już.
No to dobra. A tu już mamy pierwszą, aha, no to dobra, to teraz gramy kolejny raz. No ale dobra. Czyli Hans, czyli TB, no mama, no! Aha, dobra. Przepraszam serdecznie, ale no, no pierdzielę.
To nieźle. Fajnie.
A, już nie ma, już nie ma, już nie ma.
Oprócz
No i jakie lagi są, dobra, czekaj, muszę tatę prosić, żeby ten router dokupił, bo to... O! No ty ze mną w kratce ciągle był, Jezu, co się budowałem, to ze mną w kratce. Dobra, drugie pytanie, kto cię najbardziej wyzywał?
z kim miałem największą spinę w sensie?
Tak, to na przykład taki no, że nie...
To chyba wiadomo.
No to powiedz.
Oliwier.
No to Oliwier, no to...
TB Oliwier.
No.
Tego już nigdy na moim kanale nie zobaczycie, chyba że w serii Mali Buntownicy.
<laughs>
Ale no... Zgapiłem od razu tego, przyznaję się.
Nie no to tam... I tak to... Wiesz, no to życie normalne, ty... Ja to tam nie muszę mieć jakiejś armii wojowników. Ła. Kurde.
Serio. Nie mam pompy przeładowanej.
Oj, oj, oj. Czekaj. O, Farcicia, Farcicia, jak ty tego nie zrobiłeś? Powiedz mi, że ja jestem...
Nie wiem, bo jestem głównym z rana. Jestem omletem. Abyś dostał zaraz trapy.
No dobra, no kiwanie za 200 w głowę.
S.
No nie.
Trzecie pytanie.
<laughs> Dobra. Gramy do 5 rund. Dobra, kolejne pytanie. Czy kiedyś by wyszedłbyś czy kiedykolwiek wyszedłbyś by z TB? Opuściłbyś ten klub? Team, znaczy. Jakby, no, ja rozumiem, no TB, na przykład jakby, no chyba, że kogoś, no chyba, że już nikogo by nie było, no to tak, ale wiesz.
AB? No ale nie będę, zawsze, nie wyjdę, no bo to jest mój team. Nie mam po co. Dobrze mi się w nim gra.
No to dobra, dobra, no to gramy. To takie szybciutkie, dobra. Ale będą mieli co do oglądania. <laughs> Już czaty, w niektóry dzień już ten router będzie, przepraszam was, że ciągle to ten router przyciągam, ale no słabe finansowe. Ale jeszcze,
Da, finansiki.
no ale wiesz, no.
No dobra, no, więc no.
I czwarte pytanie?
Czwarte pytanie. Czy kiedyś byłeś w innym teamie? To jest oczywiste, ale no wiesz, no pytam się od razu.
Tak.
No, a powiedz, w jakim byłeś kiedyś teamem? No powiedz w jakim. Chociaż jeden, taki jeden. I wiesz.
HMS.
A, no to też tak można.
Ale to swoje mieliśmy HMS, nie te HMS.
Dobra. No.
Mieliśmy swoje.
No dawaj. No. Dobra, to gra.
Ja pierdzielę, co ja zrobiłem.
<laughs>
A ile jest pytań?
5 jeszcze ostatnie.
Z 6?
Nie, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Minionek, ciekawe, czy mnie zabije zaraz.
Nie, nigdy ci nie zabiję. Przyznam się do tego, nigdy. Znaczy kiedyś, pamiętam, jak dałeś na kanał swój kanał, a wtedy się tak
Zaraz na arenę, w sumie to zaraz możesz zrobić live'a, tak szczerze.
Mógłbym. No, mógłbym.
Jaki małpa!
No dobra.
Ale na boksach ze mną wygrałeś.
No tak, bo na boksach jestem lepszy.
1 HP!
Dobra, ja się boję ciebie. Uciekam stąd.
1 HP.
O nie!
Ja pierdolę. Nie! Musiał! Jak ja? Dawaj.
<laughs> Dobra, więc piąte pytanie.
Dawaj, pytanie.
Piąte pytanie jest takie. Jakie to było pytanie? Tak, czy jakiego masz duo partnera w tej chwili?
W obecnej chwili.
<laughs> Obecnej?
Obecnej.
Obecnej, no to tak, zrozumiałem. Widzowie też chyba zrozumieli. No.
Nie, bo po ostatnim roczek wie, o co chodzi. To nie wiem. Chyba reniferka.
A, no, aha.
Dlaczego ty wiesz, o co chodzi?
Dobra, więc ja dziękuję za oglądanie.
Teraz dawaj do mnie odcinek robimy.
Dobra, to ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego filmiku. Wpadajcie do Igora na kanał, więc siema, cześć!
Dobra.